Witam Państwa w magazynie miejskim i zapraszam na informacje.
Podczas ostatniej sesji Sejmiku Województwa Podkarpackiego odbyła się burzliwa dyskusja na temat uchwały o konieczności wyjaśnienia przyczyn i okoliczności zwolnienia z pracy profesora Krzysztofa Gutkowskiego w ramach tak zwanej obywatelskiej inicjatywy uchwałodawczej. Przypomnijmy, że w roku dwa tysiące dwudziestym profesor Krzysztof Gutkowski został zwolniony przez ówczesnego dyrektora Szpitala Wojewódzkiego numer jeden imienia Fryderyka Chopina w Rzeszowie. Jako argument zwolnienia podano, że profesor stracił zaufanie dyrekcji tej placówki. Profesor Krzysztof Gutkowski to wybitny specjalista, który przez lata był kierownikiem kliniki gastroenterologii i hepatologii Rzeszowskiego Szpitala, pełnił również funkcję zastępcy dyrektora do spraw klinicznych i lecznictwa tej placówki. To człowiek, który skutecznie pomagał i leczył bardzo wielu mieszkańców także naszego miasta i powiatu. W obronie profesora Krzysztofa Gutkowskiego stanęli lekarze szpitala oraz jego pacjenci. Władysław Ortyl, marszałek województwa podkarpackiego, argumentował, że obecnie podjęcie takiej uchwały jest niewykonalne. Zdaniem marszałka były w przeszłości zastrzeżenia w stosunku do pracy profesora Krzysztofa Gutkowskiego i dlatego doszło do jego zwolnienia.
W momencie, kiedy mieliśmy no, te główne, że tak powiem, i takie szczytowe momenty, kiedy zwracano się z tymi różnymi postulatami, był pokazany, było przesłane pismo od dyrektora, którym zwracał się do pana profesora o podjęcie dialogu, rozmów w tej sprawie, aby tą sprawę uregulować. Przypomnę, że zwolnienie w tym czasie dotyczyło także ordynatora chirurgii, który podjął takie rozmowy i też oczywiście do pracy wrócił. No ale to są relacje, jeszcze raz chcę powtarzać, między pracodawcą a pracownikiem albo między pracodawcą a firmą świadczącą usługi, które miały oczywiście miejsce. Zarząd województwa, nie podejmując tej opinii, tej uchwały, też chcę powiedzieć, uważa, że podjęcie tego jest niewykonalne, i nie jest możliwe, aby ona była w skuteczny sposób wdrożona.
W przeszłości pojawiły się też anonimy pisane na szkodę profesora Gutkowskiego, które w żaden sposób jak do tej pory nie zostały jednak potwierdzone. W lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku prokuratura odmówiła śledztwa w tej sprawie. Stefan Bieszczad, radny Sejmiku Wojewódzkiego i przewodniczący Komisji Gospodarki i Infrastruktury, podczas swojego wystąpienia na sali sesyjnej zdecydowanie wystąpił w obronie profesora Krzysztofa Gutkowskiego, twierdząc, że medyk został zwolniony w sposób skandaliczny i prostacki i należy wyjaśnić powód oraz okoliczności tej decyzji.
Już ponad dwa lata wsłuchuję się w informacje i wnioski płynące z prac Komisji Sejmiku, w ogóle Sejmiku oraz informacje z przestrzeni publicznej. I dzisiaj doszedłem do przekonania, iż sprawa dotycząca pana profesora Gutkowskiego, a raczej postawa wobec profesora, delikatnie rzecz ujmując, jest nieuczciwa. I co również ważne, szkodzi społeczeństwu Podkarpacia. Powiem więcej, szkodzi Polsce, bo jakżeż inaczej popatrzeć na taki aspekt, iż z takim dużym dorobkiem naukowym człowiek leczący ludzi Podkarpacia, ale i również Polski, nie posiada dzisiaj tej możliwości w postaci narzędzi. A narzędziem w tym przypadku uznaję miejsce pracy godne, które daje możliwości wykorzystania osobie takiej, która potrafi wykorzystać swoją wiedzę i ratować ludzkie życie. I tak po pierwsze, głównym kryterium, które budzi moje wątpliwości, to jest sposób rozwiązania umowy z profesorem, który, nazwę wprost, był skandaliczny i prostacki. Rozwiązanie tej umowy z profesorem przez pełniącego obowiązki dyrektora na dwie godziny przed zakończeniem pełnienia swojej misji, to uważam, iż nie mógł być to aspekt merytoryczny, ale czysto osobisty. Nazywam to czysto osobistym, bo ta okoliczność przekonuje mnie, iż głównie z tego powodu należy się pochylić nad wyjaśnieniem tego faktu.
Nie bez znaczenia oczywiście jest inicjatywa społeczna, jeśli chodzi o przedmiot tej sprawy, gdzie pacjenci, jak wnioskodawca wcześniej tu nazwał, ale i również ja chciałbym się dowiedzieć naprawdę, jak ta sprawa wygląda. I powiem tak, w ostatnim czasie dużo w Polsce, na świecie, na Podkarpaciu mówimy o reżyserze, aktorze, malarzu Jerzym Skolimowskim. I ja tak z przyjemności, żeby poznać bardziej jego twórczość, e, poczytałem trochę więcej. I zwróciłem uwagę na jedną jego wypowiedź. Ja ją zacytuję. Tylko człowiek wolny zawsze występuje po stronie słabszego człowieka. I ja w zupełności zgadzam się z tą wypowiedzią właśnie w tym momencie na tą okoliczność. Źle się dzieje, że niektóre siły polityczne próbują, bo taka jest prawda, zbić być może swój kapitał na tym, a tak naprawdę to jest sprawa typowo ludzka, uczciwa, która woła do nas, aby próbować się na tym pochylić. Ja z doświadczenia wiem, oglądając telewizję, iż jak Sejm nie chce czegoś załatwić, to powołuje komisję, y, która nic nie wyjaśnia. Ale jeśli wnioskodawcą jest lud, który widzi w tym swoją nadzieję, i ja również widzę w tym jakieś rozwiązanie tej sprawy, apeluję głównie do siebie i koleżanek, kolegów, aby jednak pochylić się nad tym aspektem i może zdążymy do końca tej kadencji uczciwie pochylić się nad sprawą drugiego, słabszego człowieka. Dziękuję bardzo.
Podczas sesji w dyskusji na temat tej uchwały głos zabierali radni z wszystkich klubów, a także wicemarszałkowie.
Anonimy absolutnie, nawet i z poziomu zarządu województwa albo osoby, która odpowiedziała za służbę zdrowia, nie były w stanie do rozstrzygnięcia, nawet przy współpracy niejednokrotnie z policją, z prokuraturą. Tych anonimów, tak jak tutaj zostało powiedziane, zawsze wpływało bardzo dużo. Wrażenie było takie, że jedna grupa interesów ze szpitala pisze na drugą grupę interesów ze szpitala. Tak to funkcjonowało.
Głos w dyskusji zabrali także Marcin Dec, podkarpacki rzecznik pacjenta, przedstawiciele środowisk broniących profesora, a także senator Kazimierz Jaworski, który był przedstawicielem wnioskodawców tej obywatelskiej inicjatywy. Pod wnioskiem, aby przywrócić profesora Krzysztofa Gutkowskiego do pracy, podpisało się aż tysiąc czterystu mieszkańców Podkarpacia.
Myśmy jako pacjenci Zwracali się do was, do pana marszałka wielokrotnie. Ja może jeden list tylko zacytuję, mój osobisty, bo ja jestem pacjentem, bardzo ciężko chorowałem. Pan Gutkowski pomógł mi, pan Ziemiakiewicz, Ziemiakowicz, wybitny chirurg, który też został zwolniony w tamtym czasie.
Stefan Bieszczad, radny Sejmiku i przewodniczący Komisji Gospodarki, uważa, że profesor Krzysztof Gutkowski to znakomity specjalista, a jego zwolnienie było błędną i niezrozumiałą decyzją. W rozmowie z reporterami Polskiej Telewizji Regionalnej P T V R radny podkreślał, że nie każdy lekarz jest medykiem z powołania i czasem można mieć uwagi do pracy służby zdrowia, ale nie godzi się na takie traktowanie ludzi, którzy swoją pracą, wiedzą i doświadczeniem zasłużyli na szacunek naszego społeczeństwa, a ewentualne zastrzeżenia, pomówienia oraz anonimy powinny zostać najpierw dokładnie wyjaśnione przed wręczeniem w sposób mało elegancki wypowiedzenia kierownikowi Kliniki Gastroenterologii i Hepatologii Rzeszowskiego Szpitala numer jeden. Po burzliwej, ale merytorycznej dyskusji ostatecznie za podjęciem uchwały o konieczności wyjaśnienia przyczyn i okoliczności zwolnienia profesora Gutkowskiego w ramach obywatelskiej inicjatywy uchwałodawczej głosowało dwunastu radnych, natomiast piętnastu było przeciw. Stefan Bieszczad, radny z naszego regionu, głosował za tą uchwałą w przeciwieństwie do większości radnych Prawa i Sprawiedliwości.
To jest oczywiste dla, myślę, każdego, który myśli zdroworozsądkowo, a nie kieruje się partykularnym jakimś interesem lub chce obojętnie przejść koło problemu. Podjąłem to wyzwanie, działając w dobrej wierze i mam satysfakcję, że zabrałem również głos. Tu nie w obronie profesora, tylko w obronie prawdy, która powinna służyć wyjaśnieniu tej kwestii i ostatecznie powrotu profesora do kliniki, w którą stworzył i którą uważam powinien w dalszym ciągu kierować.
Radny Stefan Bieszczad po raz kolejny chciał transparentnego wyjaśnienia kontrowersyjnej sprawy, tym razem dotyczącej zwolnienia z pracy człowieka, który pomógł wielu mieszkańcom nie tylko naszego miasta i regionu, ale także pacjentom z całej Polski. Większość radnych podczas ostatniej sesji Sejmiku zagłosowała jednak przeciwko tej uchwale. Do tematu powrócimy na antenie programu Polskiej Telewizji Regionalnej P T V R.
W Zespole Szkół Specjalnych odbyła się konferencja pod patronatem i z udziałem Rzecznika Praw Dziecka Mikołaja Pawlaka. Celem przedsięwzięcia było zwrócenie uwagi na potrzeby osób z niepełną sprawnością. Starosta Piotr Chęciek powitał wszystkich gości i prelegentów.
Takie też spotkanie rzeczywiście młodzieży, nauczycieli z panem rzecznikiem. Jest to ważna funkcja w Polsce i w ogóle w instytucji państwa polskiego i każdego państwa, ponieważ młodzież, dzieci no nie mają stuprocentowych praw, takich jak dorośli obywatele. Nie zawsze rodzice, nie zawsze opiekunowie w stosowny sposób się zajmują, opiekują i odpowiedzialnie podejmują decyzje i dlatego w każdym pewnie państwie cywilizowanym, demokratycznym jest taka funkcja osoby, do której wszystkie problemy związane z osobami młodymi, nieletnimi, dziećmi trafiają i taka instytucja, a szczególnie właśnie pan rzecznik, no jest osobą, która myślę ma dużo do przekazania i cieszę się, że dzisiaj w Dębicy jest. Pewnie niewiele takich okazji było, żeby Rzecznik Praw Dziecka w naszym mieście przebywał.
Mikołaj Pawlak, Rzecznik Praw Dziecka, wygłosił prelekcję na temat prawa młodzieży z niepełnosprawnością intelektualną.
To jest bardzo ważny dział polskiej edukacji. Dzieci, młodzi ludzie z niepełnosprawnościami wymagają od nas. To jest ich jedno z podstawowych praw, po to, żebyśmy mogli im pomagać, pokazywać te rzeczy, których są w stanie się nauczyć i później w tym starszym życiu, żeby też to wprowadzali u siebie. A z drugiej strony to jest też spotkanie, zobaczenie tej bardzo ładnej placówki, która jest dostosowana do wszelkich potrzeb podopiecznych. Dziękuję panu staroście, pani dyrektor właśnie za to, że tak bardzo dobrze się zaopiekowali tymi młodymi ludźmi, bo wiemy, w jakich warunkach poprzednio przebywali, więc to jest naprawdę skok cywilizacyjny i za to dziękuję.
Waldemar Krok, były prezes Sądu Rejonowego w Dębicy, a obecnie prezes Sądu Okręgowego w Rzeszowie, wygłosił wykład na temat procedur związanych z ubezwłasnowolnieniem.
Kwestia ubezwłasnowolnienia jest uregulowana w kodeksie cywilnym. Mamy to ubezwłasnowolnienie częściowe, całkowite, w zależności od wieku, stanu, jak to się mówi, no, w zasadzie organizmu, czyli rozwoju fizycznego, psychicznego. Na to się składa wiele elementów. Natomiast procedura cywilna nie jest zbyt skomplikowana, jeżeli chodzi o kwestie orzecznicze. Niemniej jednak ma ona różnego rodzaju zawiłości związane z oceną stanu tego, tej osoby, która, no, której będzie dotyczyło to rozstrzygnięcie i w zasadzie tego rodzaju sprawy nie są rozpoznawane na poziomie rejonu, tylko sądu okręgowego. Sąd orzeka w składzie trzyosobowym po przeprowadzeniu obligatoryjnej rozprawy, po wcześniejszym wysłuchaniu tego, tej osoby, No, jest ona rozbudowana, tam są już powoływani biegli różnych specjalności w zależności od potrzeby, ale w zasadzie są to psycholog, neurolog, psychiatra, wydają opinię o tej osobie i dopiero podejmują na samym końcu decyzję.
Izabela Rajska-Skubel mówiła o szacunku językowym, który musimy zachować wobec osób z niepełną sprawnością.
Przede wszystkim chyba niezbędne jest posiadanie troszeczkę wiedzy na ten temat. Jak dynamicznie teraz zmienia się obraz osób z niepełnosprawnością i w świecie naukowym, i w świecie ogólnego odbioru społecznego. I warto być na bieżąco, ponieważ wchodzą nowe określenia, niektóre już są zupełnie niestosowane, a jednak pojawiają się w przestrzeni publicznej. Jest po prostu dużym faux pas teraz zwracanie się do osób z niepełnosprawnościami albo mówienie o osobach z niepełnosprawnościami w jakiś taki y, sposób kolokwialny, który właśnie zawiera ten element braku szacunku. I teraz mówimy na przykład osoba z niepełnosprawnością, a dzisiaj rozmawiamy o niepełnosprawności intelektualnej, więc osoba z niepełnosprawnością intelektualną, ale bowiem to z mówi nam, że to jest tylko część tej osoby. Jest na początku osoba, a to z niepełnosprawnością intelektualną to jest tylko i wyłącznie część tej osoby, która pomimo tej niepełnosprawności intelektualnej może świetnie funkcjonować, jeżeli dostanie należyte wsparcie, jeżeli właśnie jest traktowana z szacunkiem.
Aspirant sztabowy Tomasz Totko wygłosił prelekcję na temat bezpieczeństwa w cyberprzestrzeni. W konferencji wzięli udział nauczyciele zespołu szkół specjalnych, rodzice, opiekunowie osób z niepełną sprawnością i dyrektorzy instytucji zajmujących się tematyką społeczną. Gmina Dębica po raz kolejny włączyła się w organizację finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Kwestowanie odbyło się w Domu Kultury w Pustkowie Osiedlu. Licytację w sposób profesjonalny poprowadził konferencjer Marcin Grabowski.
Sztab dzieli się również gadżetami z nami, natomiast my też mieliśmy dużo sponsorów, którzy przekazali gadżety. Jest firma Galicja, Rawi, Śnieżka. Jest tego bardzo dużo, plus dodatkowo jak zawsze koła gospodyń wiejskich, które wystawiają swoje przysmaki również na licytację.
Na scenie wystąpiły tancerki i tancerze z grup tanecznych Image Dance pod kierownictwem pani choreograf Jagody Puzi, a wolontariusze zbierali pieniądze do puszek.
Miałem teraz ferie, dużo wolnego czasu. Nie miałem go jak wykorzystać, dlatego pomyślałem, że pomogę. Jeździłem przez cały tydzień do szkoły, wycinałem serduszka i pomagałem przy organizacji. No i dzisiaj już finał tego. Dlatego tu stoję, bo bardzo chciałem pomóc.
To jest bardzo dobra rzecz do zrobienia, więc bardzo się cieszę, że mogę brać w tym udział.
Gminie Dębica udało się zebrać ponad trzydzieści trzy tysiące na walkę z sepsą. Jak co roku firma Śnieżka dla sztabu w gminie przekazała dziesięć tysięcy złotych.
Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie magazynu miejskiego. Do zobaczenia.